Czy wiesz, jaki jest Twój wiek metaboliczny? Dla kobiet to jest dosyć ważne. Jak robię pomiary na takiej oto wadze swoim klientkom, sobie, często się kontroluję. Ciekawa jestem po prostu, jak danego dnia wygląda mój wiek metaboliczny. Czy aby na pewno jest niższy od tego metrykalnego. No bo wszystkie chcemy wyglądać pięknie, młodo, czuć się wspaniale. I słuchajcie, muszę się z Wami podzielić taką fajną, fajnym moim spostrzeżeniem. Zwykle jak gdzieś wyjeżdżamy na wakacje, czy na jakieś mamy wyjazdy, no to zatrzymujemy się, tu stacja benzynowa, tu jakieś coś tam jemy, jakiegoś hot doga, czy jakąś kawkę. Zatrzymujemy się w jakichś przy, przydrożnych barach i nie zawsze te posiłki są mm, naprawdę zdrowe, raczej, raczej wątpię. I y, ja mam do nich ogromne zastrzeżenie, a potem mam niesamowite wyrzuty sumienia, że zjadłam to, a tamto i nie było to zdrowe, nie było to dobre dla mojego organizmu. Wyjechaliśmy na wakacje, na ty-, ty-, tygodniowy pobyt i ja y, zwykle zabieramy ze sobą nasze produkty. I jesteśmy na przykład na takim, y, bierzemy ze sobą taki koktajl waniliowy, super shake, y, czy zupę grzybową. Niewiele do tego potrzeba, bo trzeba nam mleko czy wodę y, wrzącą, a wrzątek na stacji benzynowej to zawsze możemy dostać. Y, mleko możemy sobie ze sobą w shakerze przygotować. I przez taki tygodniowy urlop byliśmy właśnie na tych produktach. Y, oczywiście też mieliśmy jakieś tam posiłki, które sobie sami sporządzaliśmy. E, oczywiście były też kajaczki, jakieś rowerki, e, dużo wędrówek, e, także ruch na świeżym powietrzu. I wracam po tym tygodniowym urlopie, wchodzę na tą wspaniałą wagę i co widzę, że po tygodniu mój wiek metaboliczny spadł o cztery lata, czyli odmłodniałam o cztery lata. Tak, że dla mnie to był kolejny dowód, jak istotne jest, kiedy się pilnujemy to, co jemy, czy sobie nie folgujemy, na jak, czy nie mamy jakichś takich niesamowitych, niezdrowych zachcianek. Zachęcam Was, wypróbujcie to na sobie, jeżeli chcecie się czuć doskonale, e, mieć dużo energii, schudnąć, czy też e, nie przytyć, to zachęcam Was do stosowania tych produktów, bo naprawdę dla mnie jest to super rozwiązanie w takich właśnie historiach podróżniczych, żeby mieć coś fajnego, odżywczego. Bardzo jestem ciekawa Waszych wrażeń. W-, piszcie, dzielcie się swoimi odczuciami, jak zastosowaliście te produkty, jakie, jakie były Wasze samopoczucie. Oczywiście pod filmikiem znajdziecie linki do naszych różnych produktów wellnessowych, jak zadbać o siebie. Pozdrawiam Was i życzę Wam, żebyście naprawdę czuły się doskonale.